Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i tak jak Wam obiecałem, zmieniamy nasz dom na rezydencję. Aktualnie znajdujemy się na działce o powierzchni stu tysięcy metrów kwadratowych, a po mojej prawej stronie znajduje się rezydencja, w której zamieszkamy. Jest to tylko i wyłącznie zmiana domu, to nie jest żaden projekt, nadal tworzymy tą samą ekipę, którą tworzyliśmy do tej pory. Za kamerą znajduje się Karinka, która będzie nagrywać prezentację tej oto właśnie rezydencji. A jeżeli Ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo tak, jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce i teraz mogę powiedzieć to bez żadnych obaw. I mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji, a ja już nie będę przedłużać, bo zapewne chcecie zobaczyć, jak ta rezydencja wygląda w środku. Sam byłem bardzo ciekawy, no ale teraz przyszła kolej na was. Oczywiście Hubert, Wiola oraz Mariusz zostali przed bramą. Jaszczur dojedzie do nas najprawdopodobniej na dniach. Cóż, może Karinka, pójdziemy zobaczyć ten dom. Znaczy ty...
Ty już go widziałeś.
W ogóle jak ci się podoba on z zewnątrz?
Z bliska lepiej niż z daleka.
Tak?
Robi wrażenie.
Dobrze, chodźmy. No cóż, wejdźmy do środka. Mega się jaram. Pomimo, że wchodzę tutaj drugi albo trzeci raz, to nadal jaram się tym miejscem. Zapraszam, Karinkę. dwudziestosiedmiometrowy hol powierzchni standardowej kawalerki, która jest w blokach. Słyszysz to echo?
No słyszę.
Nie wiem, nie wiem, czy nie będzie ono na filmach przeszkadzać, w każdym razie no tutaj raczej dużo scen nie będziemy nagrywać. W każdym razie drzwi wykonane są ze szkła, przesuwne drzwi, które prowadzą bezpośrednio do, do takiej garderoby na, na kurtki, takiej bardzo mobilnej garderoby. Każdy z nas tak naprawdę będzie wykorzystywać to miejsce. Zwykła biała garderoba. Po drugiej stronie znajduje się spiżarnia. Spiżarnia nie jest jeszcze uzupełniona. Też nie ma tak naprawdę co pokazywać. Tutaj Jedynym, jedyną fajną rzeczą, która tutaj się znajduje, jest właśnie chłodziarka na wino.
Ale jest dużo miejsc. Ale jest pusta.
Jest pusta, ale zapełnimy ją i najprawdopodobniej dredziarz będzie korzystać z niej codziennie. Karinka, jakie jest twoje ulubione miejsce w domu?
Oczywiście, że kuchnia, bo kuchnia to serce domu.
No też mi się tak wydaje, dlatego, znaczy serce domu, serce twojego dowodzenia. Karina uwielbia gotować, dlatego za tymi drzwiami znajduje się kuchnia. Chcesz zobaczyć?
No jasne, że tak.
Zapraszam Państwa do kuchni o powierzchni czterdziestu metrów kwadratowych, bardzo nowoczesnej kuchni, ale zarówno minimalistycznej kuchni. Jest tutaj tak naprawdę wszystko, czego będziemy potrzebować w tym domu, czyli lodówka z opcją kostkarki, ekspres do kawy, piekarnik z funkcją mikrofali, no i oczywiście zmywarka. Duży blat, tutaj Karinka powinien ułatwić Ci gotowanie, tak mi się wydaje. Płyta indukcyjna. Uch, tutaj mamy nawet sporo tego.
Muszę chyba instrukcję przeczytać.
Nie, wydaje mi się, że tam, gdzie jest nacisk, pod punktem nacisku po prostu to działa. Wydaje mi się, że coś koło sześciu siedmiu palników, także Karina mogłabyś nawet z jakimś kucharzem coś tutaj przyrządzić, e, może na jakimś odcinku.
Czemu nie?
Za nami znajduje się tak naprawdę centrum domu, to na co wszyscy czekali, to na co ja czekałem. Boże, jakie to jest piękne.
Słyszysz to echo, Karinka?
No słyszę.
Obracasz kamerę? Albo poczekaj, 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 jeszcze nie.
Teraz? Jeszcze nie.
Tylko nie nagraj za dużo. Tutaj znajdują się piloty do rolet, które znajdują się za nami. Jeżeli będzie za dużo światła, to zasłaniam rolety. Jeżeli będzie za mało światła, no to rolety będą odsuwane ze względu na to, żeby dostarczyć wam jak najlepszą jakość nagrywania, żeby te filmy po prostu weszły na nowy poziom, żeby po prostu było idealne doświetlenie. Także no cóż, będziemy na pewno z tego korzystać. To też jest fajny bajer. Jeżeli będziesz chciała odgrodzić kuchnię i na przykład nie będziesz chciała, żeby dredziarz przeszkadzał ci. O Jezu. Możesz sobie przesunąć i po prostu oddzielić e, kuchnię.
Izolować się od was.
Tak, kuchnię od salonu. Fajny bajer. Karinka, pokaż im, pokaż im to. Tutaj chyba nie muszę za dużo mówić. Wygląda to po prostu obłędnie. Szczerze byłem w wielu domach, wiele domów widziałem i czegoś porównywalnego do tego widziałem, widziałem tylko w jednym domu w Warszawie, na Ursynowie. Bardzo ładny dom, ale jednak nie był aż tak ładny jak ten. Jedyny plus jaki tam był, to był, że miał basen. Ale wybrałem ten ze względu na to, że ten dom nie ma konkurencji. Tak naprawdę jest najładniejszym ze wszystkich domów, które widziałem. No jest piękny, nie?
No pięknie, a jaki widok piękny.
Zobacz, tutaj będzie bezpośrednio widok na staw, który oczywiście musimy oczyścić z pałek wodnych, bo troszeczkę zarósł, ale to ze względu na to, że po prostu nic tutaj nie było robione przez dłuższy okres czasu. Zanim pokażemy wam drugą część domu, bo to jest salon, a tam znajduje się tak jakby drugi, mniejszy salon, to może pokażemy ogród, bo ogród również prezentuje się obłędnie. Pokaż jeszcze to miejsce wypoczynkowe, które, z którego będziemy korzystać. Tutaj znajduje się kominek. Jeszcze nie był używany, także dokonamy tutaj pierwszego, pierwszego użycia tego kominka. Chodź, zobaczymy ogród. E, oczywiście z każdej strony dom prezentuje się inaczej. Wcześniej wspomniane z rolety, tak? Zasłony, rolety.
Rolety, zasłony, transwersalne.
Nieważne, w każdym razie to umożliwi nam lepsze doświetlenie. Tutaj znajduje się ogromny taras, tutaj tak jakby ogródek z roślinami. Mamy tutaj nawet miętę do mojito, także jeżeli będziesz chciała miętę do, do, do mojito, to, to masz.
Będą imprezy kulturalne.
Tam znajduje się miejsce wypoczynkowe, możemy tam zrobić grilla, na razie tam jest miejsce wyznaczone na ognisko.
Ognisko.
Tak jak tutaj wspominaliśmy o jeziorku, bajorku, które trzeba po prostu oczyścić. Ogród przede wszystkim jest ogromny, ma powierzchnię stu tysięcy metrów kwadratowych, jest to dziesięć hektarów. W każdym razie wiadomo, wszystko nie będzie zagospodarowane, bo jest to po prostu za duża, ale to za duża przestrzeń. Wszystko tak naprawdę jest monitorowane, także czujemy się tu w stu procentach bezpiecznie, nie musisz się o nic już martwić, Karinka, że jakieś dziecko by nam wyszło na posesję, bo oczywiście jest już ochrona, to po prostu będą to załatwiać za nas, także już nie będzie żadnego problemu z tym. W każdym razie tutaj znajduje się nasza sypialnia. Nasza sypialnia...
Z takim tarasikiem, balkonikiem.
O, e, tak. Podoba ci się?
A jest tam łazienka.
Jest, oczywiście, że jest.
No to podoba mi się.
No to chodź, zobaczymy. Pewnie chcę zobaczyć. Oczywiście ogród z drugiej strony pokażemy wam za chwilę, bo jest to tylko jedna część ogrodu, ale pokazujemy to częściowo, tak? Czyli bo z tamtej strony też jest wyjście na ogród, z drugiej części domu. Karinka trochę się zmęczyła.
Nogi mi spuchły od chodzenia, to jest taki teren ogromny, jeszcze po tej nocce w tym aucie.
To też jest ładne, tylko to przeszklenie jak przychodzi stąd, tam, wygląda fajnie, nie?
Tutaj ogólnie według projektu ma być basen, także zastanawiamy się nad tym, czy tego basenu po prostu tutaj nie zrobić, bo wystarczyłoby tak naprawdę wykopać te kamienie, no i cóż, no i po prostu wylać basen. Także od razu byśmy mogli skakać stąd do basenu, także
Nie wiem, czy to bezpieczne jest, ale...
no głęboki basen będzie, dwuipółmetrowy, także, także będzie bezpieczne, w stu procentach bezpieczne.
A, no to tak. To ja jestem za.
W ogóle tutaj są takie fajne ledy, patrz, to tak fajnie podświetla, to w nocy fajnie wygląda. Może jest, ten dom jest tak duży, że nawet nie wiem, gdzie ty stoisz. O! Z tej strony wygląda naprawdę kosmicznie, nie?
Dla mnie? No wiem.
Ten świniak też wygląda kosmicznie w tym domu.
Chyba pierwsza świnka na świecie w takim domu.
Tutaj za dużo chyba nie, nie dzieje się. Tutaj trzeba będzie jakoś pouzupełniać po prostu te wolne przestrzenie. Te orzełki są ze względu na to, żeby po prostu ptaki, które lecą, omijały to miejsce, bo się zabijały. E, Oto ja miałem to samo w swoim domu, ale nie wiedziałem, jaką technologię tutaj wykorzystać, żeby te ptaki się nie zabijały. No cóż, no ptaszki już się nie zabijają, o to także całe szczęście, bo byś musiała...
No, oby się nie zabijało.
No nie będą. Świniakowi chyba się podoba, bo cały czas ogonkiem merda. No i cały czas coś wącha. W każdym razie ja również mega się jaram, bo jest to najgrubszy dom, jaki kiedykolwiek mieli youtuberzy. Nie ma nic naprawdę tak porównywalnego na rynku, co można w ogóle zakupić. Jedyny dom, który właśnie był w jakimkolwiek stopniu porównywalny do tego domu, jest to ten dom z obrazka, którego widzieliście na początku. I on jest też fajny, ale nie jest aż tak fajny jak ten dom. Tam jest po pierwsze mniejsza działka, jest gorsza lokalizacja stricte tego, że pełno osób by stało pod bramą. Ogólnie jest gorzej doświetlony, ale też jest, też jest fajny, tylko no,
No ale ten jest lepszy, no co tu dużo mówić.
ten jest po prostu no ekstra klas, tamten jest ekstra, a ten jest ekstra klas, no nie high, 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 high level.
High level.
Tak jak tamten jest high level, to ten jest high, high, high level. No po prostu tutaj wystarczy wykopać tylko basen i nic nie będzie miało podjazdu. Żaden dom e, na razie przynajmniej nie widziałem takiego domu, który będzie mieć podjazd do tego, także ja się mega jaram, bo naprawdę ciężko pracowaliśmy, żeby tutaj się dostać. No i cóż, no...
Pokaż mój apartament w końcu.
Właśnie, Karinka, twój, twój apartament, który znajduje się u góry. Czy jesteś gotowa? Ja już tam byłem, ale
No jestem, jestem. Chodźmy.
to jest takie mini mieszkanie bez kuchni.
Obejdę się, tutaj mam dużą.
Tutaj od razu jest bezpośrednie przejście do drugiej części budynku.
Po dachu można skakać.
No można by było, jakby ktoś chciał.
Bo tutaj, tak? Nasza twierdza.
Zobacz.
O ja.
Jak ci się podoba? Może zapalę dodatkowo to.
No co, to wszystko na swoim miejscu. Kominek. Wiadomo, że każdy ma w swoim pokoju kominek.
Każdy ma w swoim pokoju kominek. To jest...
Dobra, no taki żarcik, no. Ładne łóżko. No i teraz się mogę wczuć w twoją rolę, mogę coś opowiedzieć o tym apartamencie.
No to dawaj, opowiadaj.
No to znajdujemy się w apartamencie o powierzchni ilu?
pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych.
pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Tutaj mamy sprzęt, głośniki. Telewizora brakuje, ale to da się nadrobić. Tutaj zapewne jest piękny widok na staw.
Tak, tylko trzeba odsłonić to pilotem. Tylko czekaj, nie wiem jak to działa. Tego jeszcze nie rozkminiłem. W każdym razie na pewno da się zasłonić to. W trakcie po prostu ogarniemy Co się dzieje?
No bo nie może być otwarte, jak się odsłania.
O Jezu. Nawet nie wiedziałem, że nie można zasłaniać, jak jest, jak jest otwarte.
No już wiesz.
Tu jest, znajduje się garderoba, w każdym razie nie będziemy tej garderoby pokazywać, bo jest troszeczkę zapakowana garderoba jak garderoba. Pokażmy łazienkę.
Właśnie.
Ogromne lustro.
Wanna jaka piękna.
Czy ja wiem, czy taka piękna? No po prostu ładna wanna.
No ładna, taka wolno stojąca. No super. Tu też pewnie jest widok na taras. No super.
No
Tutaj już, już widzę siebie na leżaczku, jak będę się opalać rano.
Dobra, Karinka, chodź zobaczyć widok, jaki tutaj jest.
Ale tutaj są te roletki odsłonięte.
No to to się od razu, patrz, otwierasz. Ale ty słaba jesteś, Karinka. No i patrz.
Po nocy w aucie jest mi słabo. Nie, one są z góry. Nie otworzysz.
Aha, czyli musimy pilotem. Dobra, to jest za bardzo, e, za bardzo, nie, może nie o tyle to skomplikowane, za bardzo nowoczesne jak dla mnie, e, bo na razie do takiej nowoczesności nie jestem przygotowany.
Skomplikowane. Za bardzo nowoczesne.
W każdym razie pewnie chciałabyś zobaczyć ich część.
No ja.
Mamy nawet saunę.
Mamy saunę?
No pewnie, że tak.
Naprawdę?
Nie wiem, czy wszystko pokazywać w tym odcinku.
Może zrobię coś takiego, że oni pokażą swoją część.
No też tak myślę, że tak należy zrobić.
No. To takie patio chyba, czy nie wiem, jak to nazwać. Tutaj można się przespacerować po dachu.
W każdym razie ich część pokażę tylko korytarz, nie?
No.
I, w ich części, a oni po prostu niech pokażą swoje pokoje. W ogóle nie wiem, czy nie będzie trzeba zrobić jakiejś konkurencji e, co do wyboru pokoi, bo wydaje mi się, że będzie tutaj nie lada awantura.
No bo będą rywalizować o ile pokoi?
Tak naprawdę każdy ma dla siebie pokój.
Czyli o trzy.
No tak.
Aha.
No bo jaszczur będzie z Wiolką, nie?
No tak, tak. No ale jaszczura nie ma i teraz jego los spoczywa w jej rękach.
No tak. Okej, jeszcze tak krótko informacyjnie, sama rezydencja, to znaczy wybudowanie tej rezydencji to kwota około pięciu milionów złotych, bo pytaliście się w komentarzach, plus do tego dochodzi działka o powierzchni stu tysięcy metrów kwadratowych, kolejne pięć milionów złotych, czyli już mamy około dziesięć milionów złotych. Do tego również dochodzą ruchome meble o wartości około pięciu do sześciuset tysięcy złotych, czyli mamy kwotę oscylującą powyżej na pewno dziesięciu milionów złotych za całą posiadłość, całą nieruchomość, na której się znajdujemy i którą będziemy mieli w stu procentach do dyspozycji przy nagrywaniu naszych filmów. Będzie to tylko i wyłącznie nasza własność, także będą naprawdę, ale to naprawdę grube filmy, bo są do tego predyspozycje i na pewno wykorzystamy to w stu procentach. Tak rezydencja prezentuje się z frontalnej strony. Bardzo, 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 bardzo ładnie. Ta część również prezentuje się bardzo fajnie. Mamy tutaj obrazy, które dodają takiego fajnego klimatu. Pokazywaliśmy już to miejsce, ale nie pokazywaliśmy tego pokoju. To jest pokój, w którym znajduje się sauna. Zastanawialiśmy się nad tym pokojem, no ale jest dużo mniejszy, także będzie, będzie do wyboru. W każdym razie, widzisz tą lampę, pamiętasz? Mieliśmy taką samą, identyczną.
Nawet dwie.
Nawet dwie mieliśmy takie same. Garderoba, dosyć obszerna garderoba w zasadzie bym powiedział. No ale nie jest aż, aż jakaś mega, mega wielka. E, dlatego nie wybraliśmy akurat tego pokoju, bo tamten pokój jest dużo, ale to dużo większy. E, łazienka standardowa, łazienka ładna, bo ładna, ale nadal, nadal takie samo coś mieliśmy w tym.
Nad stołem.
Mm, nad stołem w kuchni.
Mhm.
Łazienka prezentuje się W ten sposób prysznic podświetlany oczywiście, no i sauna.
Gwóźdź.
Sauna wydaje mi się, że będzie, będzie... Nagramy na pewno stąd jakiś film, kto dłużej wytrzyma w saunie, czy że...
No to ja odpadam.
E, dlaczego?
No bo ja nie lubię grzać się.
Ale wiesz, wiesz, teraz przechodzimy na nowy poziom, będzie do wygrania dużo więcej pieniędzy. Wydaje mi się, że e, takie właśnie filmy będziemy zaczynać od e, dziesięciu tysięcy złotych, także do wygrania będzie od dziesięciu tysięcy złotych wzwyż. No, wchodzimy na nowy poziom, także wydaje mi się, że również powinienem rozdawać więcej pieniędzy i troszeczkę przestać być taki sknerowaty.
Sknerowaty.
No już w zasadzie mam wszystko to, czego chciałem, więc mogę zacząć rozdawać tą kasę, mogę zacząć się dzielić tą kasą, bo osiągnąłem to, na co pracowałem tak naprawdę przez, przez całe życie, także wydaje mi się, że pora nadeszła, żeby zacząć się dzielić tymi pieniędzmi i zacząć robić flexing na YouTubie, także jeszcze pokażemy korytarz u góry, no i kończymy film i widzimy się w jutrzejszym filmie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, czyli taki sam czerwony przycisk kliknąć tam na dole i dołączyć do naszego kanału, no bo szykuje się grubo. Chodź, Karinka, pokażemy jeszcze górę i, i cóż, no i pożegnamy się z widzami, widzimy się w jutrzejszym odcinku i zobaczycie reakcję oraz dalszą część domu, ale reakcję Huberta.
Z perspektywy ich.
Perspektywy? No, z ich perspektywy. Zobaczymy, pojedynczych powpuszczamy i zobaczymy po prostu, jak oni reagują na ten dom. Chodź, Karinka. Okej, tutaj znajduje się bardzo, ale to bardzo długi korytarz, no i oczywiście drzwi, za którymi znajdują się ich pokoje. Jeżeli nie będzie żadnych kłótni, to świniak tak robi?
No tak, wariuję.
Jezu, przestraszyłem się, myślałem, że ktoś się włamał do domu. W każdym razie za tymi drzwiami znajdują się ich pokoje. Jeżeli nie będzie żadnych kłótni, tak jak mówiłem, wybiorą je po prostu w spokoju. Jeżeli będą się kłócić o pokoje, no to cóż, będziemy musieli wymyślić jakieś konkurencje, w których po prostu zawalczą o te pokoje. Tutaj znajduje się tak naprawdę wyjście na dach. Wydaje mi się, że na dachu również możemy nagrać jakiś fajny odcineczek. Tutaj bezpośrednio przejście. No, wiesz, Karinka, widzisz to, tak? Tutaj nawet jakbyśmy mogli jakiegoś mini golfa w sumie zrobić, wiesz, z dachu i pum!
No wiem, wiem. I do jeziorka. Ale to musimy, to musimy kupić takie piłki rozpuszczające się w wodzie.
Możemy nagrać taki odcinek. Chodź, pokażemy również tutaj taras osoby, która wygra. Wydaje mi się, że ten pokój jest najlepszy, bo ma najbardziej obszerny taras. Oczywiście nie pokazuj tego pokoju, tylko pokaż taras. Tam znajduje się garaż na siedem aut. Jeżeli będziemy potrzebować dużo aut, to na pewno każdy się zmieści. No i cóż, wydaje mi się, że zaraz podjadę pod nich, pod bramę. E, wpuszczamy ich tutaj, e, no i musimy nagrać ich pierwszą reakcję, ale to już zobaczycie w następnym odcinku. No i oczywiście zobaczycie drugą część domu. Jeżeli ty nie zostawiłeś jeszcze subskrypcji, to zostaw tą subskrypcję, dołącz do naszego kanału. A my cóż, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że dom wam się podobał. Dołożyłem wszelkich starań, żeby wybrać jak najlepszy. Mam nadzieję, że spełniłem wasze oczekiwania. No i cóż, do zobaczenia państwu. Widzimy się w jutrzejszym odcinku. Pa, pa.